Witam wszystkich, zapraszam do recenzji smartfona Xiaomi Mi dziesięć Lite pięć G. Telefon wykonany jest z dwóch tafli szkła Gorilla Glass pięć, przedzielonych plastikową ramką. Urządzenie jest dość duże, ale nie najgorzej wpasowuje się w dłoń. Po prawej stronie są przyciski włączania i regulacji głośności. Na górze jest dostępne gniazdo mini jack, a na dole mamy wysuwaną tackę na karty SIM. Jest tutaj także port U S B C i głośnik. Telefon nie ma gniazda na kartę S D. Myślę, że pod względem wykonania urządzenie zasługuje na pochwałę, ponieważ jest ono dobrze spasowane, a plastikowa ramka w tej półce jest jeszcze wybaczalna. Urządzenie wyposażone jest w ekran AMOLED w rozmiarze sześć przecinek pięćdziesiąt siedem setnych cala i rozdzielczości Full H D plus. Nie wspiera on podwyższonego odświeżania na przykład dziewięćdziesiąt lub sto dwadzieścia herców. Sama jakość jest bardzo dobra, dzięki temu, że mamy AMOLEDa. Ekran ten charakteryzuje się głęboką czernią, świetnymi, nasyconymi kolorami, nieskończonym kontrastem i dobrą jasnością. Nie ma tutaj naprawdę na co narzekać. Mogę się przyczepić jedynie do tego, że nie ma tutaj pełnego Always On Display. Można tylko skorzystać z zegara, który wyświetla się dziesięć sekund po dotknięciu powierzchni wyświetlacza lub chwilę po wygaszeniu ekranu, co zaliczam na minus. Sercem telefonu jest procesor Qualcomm Snapdragon siedemset sześćdziesiąt pięć G, a sprzęt występuje w konfiguracjach sześć giga RAM i wtedy sześćdziesiąt cztery giga pamięci lub sto dwadzieścia osiem, lub z ośmioma gigabajtami RAMu i wtedy dwieście pięćdziesiąt sześć giga pamięci. Ja posiadam wersję sześć sto dwadzieścia osiem. Wbudowana pamięć to U F S dwa jeden. Uważam tą specyfikację za bardzo dobrą jak na tę cenę. Snapdragon siedemset sześćdziesiąt pięć G to średnia wyższa półka i występuje w wielu droższych smartfonach. sześć giga RAMu na dzisiejsze czasy spokojnie wystarczy. Smartfon działa naprawdę szybko i bez zacięć, pod tym względem ten sprzęt wypada naprawdę ok. Telefon jak najbardziej radzi sobie z wymagającymi grami na Androida. System to Android dziesięć wraz z nakładką miui w wersji dwunastej. Nie będę tutaj zbytnio się rozwodził, każda nakładka ma swoich zwolenników i przeciwników. Ja tylko zaznaczę, że nie spotkałem większych błędów w optymalizacji oprogramowania, może oprócz zarządzania pamięcią RAM. Czasami zdarzało się, że telefon zbyt szybko ubijał aplikacje w tle i nawet smartfony z czteroma gigabajtami pamięci RAM radziły sobie czasem lepiej. Miejmy nadzieję, że aktualizacje poprawią to w najbliższym czasie.
Bateria urządzenia ma cztery tysiące sto sześćdziesiąt miliamperogodzin i przy tej specyfikacji ro-, radzi sobie ona całkiem nieźle. Moje wyniki czasu pracy wahały się od jeden do jeden i pół dnia pracy w zależności od sposobu użytkowania. Są oczywiście lepsze telefony pod tym względem, ale i tak nie ma co według mnie narzekać. Czytnik linii papilarnych jest zatopiony pod ekranem i w mojej ocenie spisuje się bardzo dobrze, jest szybki i celny. Smartfon wyposażony jest w cztery aparaty, z czego tak naprawdę dwa można nazwać użytecznymi. Jest to główny aparat o rozdzielczości czterdzieści osiem megapikseli ze światłem jeden osiem. Kolejny aparat to ośmiomegapikselowy szeroki kąt ze światłem dwa dwa. Kolejne obiektywy to tak naprawdę słabo jakościowe makro i czujnik pomiaru głębi. Jeśli chodzi o jakość zdjęć, to uważam, że jest całkiem dobrze. Myślę, że telefon ani się nie wyróżnia, ani też jakoś bardzo nie zawodzi. Jak na średnią półkę cenową to wypada to po prostu ok. W dzień mamy dobrą szczegółowość, całkiem niezłe kolory i przyzwoitą rozpiętość tonalną. W nocy oczywiście telefon już sobie nie najlepiej radzi, ale możemy się wspomóc trybem nocnym, co na pewno w wielu sytuacjach pomoże. Szeroki kąt też wystarczy, myślę, do sfotografowania jakiegoś fajnego krajobrazu. Także pod względem aparatów myślę, że wypada to całkiem dobrze. Telefonem możemy nagrywać maksymalnie w rozdzielczości cztery K przy trzydziestu klatkach na sekundę wraz z elektroniczną stabilizacją obrazu. Jeśli chcemy nagrywać sześćdziesiąt klatek, to musimy przełączyć się na Full H D. Filmy wyglądają moim zdaniem również przyzwoicie, a stabilizacja robi co ma robić. Uważam, że do codziennych zastosowań spokojnie ta jakość wystarczy. Na froncie mamy kamerkę szesnaście megapikseli ze światłem dwa pięć i jakość zdjęć z przedniego aparatu wypada również na dobrym poziomie. Nie jest oczywiście super, ale nie można się też tego spodziewać. Myślę, że większość ludzi będzie z tego aparatu zadowolona i spokojnie zdjęcia będą nadawały się na Facebooka czy Instagrama. Podsumowując, moim zdaniem Xiaomi Mi dziesięć Lite pięć G to naprawdę dobra propozycja w swojej cenie. Otrzymujemy tutaj naprawdę niezły procesor, bardzo dobry ekran AMOLED, wsparcie dla pięć G i poprawny aparat. Z minusów można wymienić brak slotu na kartę S D, brak wodoszczelności czy na przykład plastikowe wykonanie ramki, ale w tej cenie myślę, że takie kompromisy można zaakceptować. Dziękuję za obejrzenie tej recenzji. Zapraszam do podzielenia się komentarzem, co sądzicie na temat tego smartfona. Jeśli film się spodobał, możecie dać łapkę w górę. Zapraszam też do subskrybowania kanału. Ja się z Wami żegnam. Cześć.